Pierwszego stycznia do sprzedaży trafiły nowe zestawy LEGO Ninjago na trzeci sezon Ninjago Powstanie Smoków. Zestawów nie jest mało, a żeby skompletować wszystkie minifigurki z tej fali zestawów, musielibyśmy wydać sporo kasy, dlatego też w tym odcinku przedstawię wam, jak zrobić customy tych nowych minifigurek. Zaczynajmy! Zaczniemy sobie od Kaja, gdzie do jego budowy wykorzystałem nóżki od Mech Pilot Kaja i dodałem odwrócony tors Ironmana, a także parę czerwonych dłoni. Kai w żadnym z nowych zestawów nie posiada naramiennika, ale myślę, że tak samo jak cała drużyna ninja w serialu będzie taki posiadał, dlatego też dodałem mu naramiennik od złego Jaya. Jako główki użyłem tej od Kaja Mech Pilot, grunt żeby była to główka z Dragons Rising, a także dodałem maskę od tej samej minifigurki. Tak prezentuje się nasza pierwsza minifigurka, lecz nie zapominajmy jednak, że nasz ninja ognia posiada jeszcze jedną dodatkową minifigurkę w nowym zestawie Spinjitzu. Sama minifigurka pewnie będzie niekanoniczna, ale zróbmy ją sobie i tak. Wystarczy, że posłużymy się tym, co już mamy, bo obie te minifigurki mają taki sam tors, nóżki i główkę, tylko tym razem zabierzmy naramiennik, a maskę podmienimy na tą od Kaja ze smoczej techniki, ponieważ posiada ona złote elementy. W ten oto sposób zrobiliśmy pierwsze customy. Lecąc dalej mamy Jaya, który jak wiemy nadal jest zły, a także ma przybrać nowe imię, jakim będzie Rogue. Zaczniemy sobie od nóżek, za które posłużyły mi te od Jaya ze sezonu jedenastego, ale nie możemy zapomnieć o jednej rzeczy. Charakterystyczną cechą nowej minifigurki Jaya jest bordowy pas przy nóżkach, który według mnie zaburza design tej postaci, ale jeśli chcę być akuratny, muszę go również uwzględnić w tym właśnie customie. Do tego posłużyłem się tym elementem łączącym nóżki od lodowego samuraja. Jako tors miałem dwie opcje, które mi po prostu pasowały. Pierwszą propozycją był tors Jaya ze sezonu czternastego, który jakoś pasował mi wyglądowo, ale ostatecznie postanowiłem na drugą opcję, jaką był tors Jaya Core, ze względu na te pioruny, które się na nim znajdowały. Następnie musiałem dodać dwa różne rodzaje rąk, jedną w kolorze piaskowego niebieskiego, a drugą granatową. Potem założyłem mu złoty naramiennik od Kaja z turnieju źródeł, a następnie dodałem połowiczną maskę w kolorze granatowym od Sory z turnieju źródeł. Następnie dodałem główkę Jaya z chociażby jego minifigurki Evo i kolejnym charakterystycznym elementem Jaya ze sezonu trzeciego, czy powinienem bardziej powiedzieć Rogue'a, jest kapelusz, więc również podobny musiałem mu dodać, a był to kapelusz od Heavy Metal ze sezonu dziewiątego. W ten oto sposób ukończyliśmy postać Jaya. Kolejnym ninja jest Zane, który w tej fali zestawów otrzymuje aż trzy warianty minifigurek, które też sobie odwzorujemy. Zaczniemy sobie od Zane'a z jego zestawu z małym mechem, gdzie to ma odsłoniętą klatę. Jako nóżki wykorzystałem te od Zane'a sezonu piętnastego, A nad torsem się troszeczkę zastanawiałem, ponieważ mogłem użyć metalowego torsu od Oriona z kosmicznej serii minifigurek z dodatkiem metalowych rąk, ale brakowało mi na nim detali, dlatego też szukałem dalej. Wtedy znalazłem tors Zane'a ze sezonu siódmego, który po dodaniu metalicznych rąk pasował idealnie. Wykończeniem minifigurki jest główka z włosami, które wziąłem od Zane'a z wyspy. Pierwszy wariant Zane'a jest już skończony. Drugim Zane'em, jakiego zrobiłem, to ten z zestawu cztery plus. Nóżki wykorzystałem te same co wcześniej i dodałem tors od nurka Zane'a z dodatkiem jasno-niebieskich dłoni. Jako główkę musiałem użyć tej od Zane'a Detektywa, ponieważ jest to ta sama co w nowym zestawie cztery plus. Zane'owi nie może być łyso, także dodałem mu włosy ponownie od jego figurki ze sezonu czternastego i w ten oto sposób wykończyliśmy kolejnego Zane'a. Został nam jeszcze jeden wariant, który jest tym najbardziej wypasionym. Zostawiłem poprzednią minifigurkę Zane'a i dodałem mu czarny ramiennik od złego Jaya, a główkę wymieniłem na tą od Zane'a z Ninjago Powstanie Smoków. Ostatnim elementem było dodanie maski Zane'a z sezonu siódmego, która pasowała kolorystycznie. Tym sposobem kończymy postać Zane'a. Następnym ninja jest Cole. Do jego budowy wykorzystałem nóżki od Cole'a Nurka ze sezonu piętnastego, a następnie dodałem tors od Cole'a Fugitive ze sezonu szesnastego, gdzie podmieniłem rękawy na czarne, a dłonie na szare. Kolejnym elementem był oczywiście czarny naramiennik ponownie od złego Jaya, a jako główkę użyłem tej od Cole'a Mech Pilot i również od tej samej minifigurki zabrałem maskę. Nasz mistrz ziemi jest już skończony i tutaj ponownie porównanie. Lecąc dalej mamy Lloyda, który w zestawach otrzymał dwa stroje. Pierwszy, ten prostszy, dałem tutaj w zasadzie for fun, bo jest to miks strojów Lloyda z sezonu pierwszego i drugiego. Nóżki, tors, które wykorzystałem, pochodzą od Lloyda z sezonu pierwszego, Ninjago Powstanie Smoków. Później dodałem naramiennik od Lloyda z turnieju źródeł, a główkę z maską wziąłem od Lloyda z stroju Mech Pilot. Pierwszy Lloyd jest gotowy, ale to jest ten prostszy wariant i go tutaj, jak już mówiłem, wrzuciłem po prostu for fun. Znacznie lepszy jest drugi Lloyd, do budowy którego wykorzystałem nóżki Lloyda Mech Pilot, następnie dodałem tors od Lloyda Nurka, a dłonie podmieniłem na jasnozielone od minifigurki She-Hulk. Oczywiście musimy dodać naramiennik złego Jaya z sezonu drugiego, a główkę z maską ponownie zabrałem od Lloyda Mech Pilot. Nasz Lloyd z trzeciego sezonu jest skończony i myślę, że wyszedł naprawdę dobrze. Szóstym ninja, jakim się zajmiemy, będzie Nya. Do jej budowy wykorzystałem nóżki od Nii z sezonu czternastego, do których dodałem tors Nii z sezonu dziewiątego, gdzie podmieniłem dłonie na jasno-niebieskie. Oczywiście dorzuciłem czarny naramiennik, a następnie dodałem główkę Nii z jej stroju Mech Pilot, a całość uzupełniłem maską również z tej samej minifigurki. Nya jest gotowa i myślę, że pomimo braku jasno-pomarańczowych akcentów na torsie, minifigurka wyszła całkiem dobrze. Nya w nowych zestawach posiada jeszcze jeden styl, który również szybko zrobimy. Wystarczy, że od tego customa, którego już zrobiliśmy przed chwilą, zabierzemy naramiennik, maskę oraz główkę, a w zamian damy główkę Nii z sezonu ósmego i włosy z bandaną chociażby od niej z turnieju źródeł. W ten oto sposób zrobiliśmy Niję z zestawu cztery plus. Kolejną postacią będzie Sora. Twórcy zestawów znów nie postarali się z minifigurką tej postaci i zmienili ją tylko maskę. Do budowy tego customa użyłem nóżek, torsu i główki od Sory z sezonu pierwszego, a jako maskę użyłem maski Zena z sezonu trzynastego. Sora ukończona i myślę, że chociaż zmieniłem tylko maskę, to wyszła akuratnie do tej oryginalnej minifigurki z sezonu trzeciego, jaką twórcy postanowili nam dać. Następnym ninja jest Arin, który jak dobrze wiemy pod koniec drugiego sezonu zmienił strony i przeszedł na złą stronę do Lorda Rasa, a więc jego strój na trzeci sezon uległ zmianie na bardziej złowieszczy. Do jego budowy wykorzystałem nóżki od takiego szczura ze sezonu dwunastego, do którego dodałem tors Arina z sezonu pierwszego. Prawy rękaw podmieniłem na czarny, a do stroju dodałem klasyczną główkę Arina. Całość chciałem wykończyć maską Arina z jego zestawu z powstającym smokiem, ale z racji, że go nie posiadam, musiałem improwizować i zastosowałem zwykłą złotą maskę od Złotego Ninja z sezonu drugiego. Arin gotowy i choć maska nie jest taką, jaką chciałem dać, uważam, że wyszedł spoko. Pixal powraca i jej nowa minifigurka totalnie się mi nie podoba, ale jak mus to mus i również musiałem stworzyć jej customa. Do jej budowy wykorzystałem nóżki od klona z Coruscant, po czym dodałem tył torsu od takiego ucznia z serii Evo. Dodałem metaliczne ręce z czerwonymi dłońmi, a całość wykończyłem naramiennikiem, główką i włosami, a to wszystko od Pixal z serii Evo. Nasza robotyczna koleżanka i miłość Zejna właśnie została ukończona. Teraz przyjrzymy się postaci, która wraca po dziesięciu latach, a mianowicie Morro. Jego nowa minifigurka wygląda bardzo ładnie i z pewnością byłoby mi łatwiej ją odwzorować, gdybym posiadał jego minifigurkę z dwa tysiące piętnastego roku. Do jego budowy wykorzystałem nóżki od Bolobo Legacy, a jako tors użyłem tors Lloyda ze sezonu trzynastego. Chciałbym użyć torsu Morro, ale jak mówiłem, nie posiadam jego poprzedniej minifigurki, ale myślę, że ten tors Lloyda i tak pasuje bardzo dobrze. Prawy rękaw zmieniłem na taki w kolorze piaskowym zielonym, a lewą rękę zmieniłem na przeźroczystą zieloną od Lloyda ze Smoczego Spinnera. Następnie dodałem taki naramiennik od Ducha Legacy i ciemnozieloną maskę od Ronina Legacy. Idealną główką byłaby ta od opętanego Lloyda, ale go też nie posiadam, więc użyłem główki Ducha Legacy, a na koniec pozostało mi tylko dodać włosy. Problem w tym taki, że nie posiadam takich w kolorze czarnym, tylko w jasnym, a one tutaj totalnie nie pasują, więc finalnie użyłem włosów od Cola. Custom skończony i co prawda nie wygląda tak, jakbym chciał, ale i tak jestem zadowolony, że pomimo braku odpowiednich elementów udało się mi go stworzyć. Zrobimy sobie jeszcze customy nowych przeciwników zwanych Dragonami. Do jego budowy wykorzystałem nóżki od Vermiliona ze sezonu siódmego, a następnie dodałem tors od takiego wojownika z Nexo Knights, ze względu, że obie te postacie są do siebie bardzo podobne. Później dorzuciłem zbroję, również od wężowego wojownika z sezonu siódmego i dodałem główkę od wojownika z Nexo Knights. Nowi wrogowie w zestawach mają dwa warianty, jeden z Irokezem, a drugi z jakąś smoczą maską. Do pierwszego wariantu chciałem użyć odpowiedniego Irokeza od Szkieleta Legacy, ale takiego nie posiadam, więc dodałem Irokez od Awatara Lloyda w kolorze złotym, ponieważ taki był najbliżej ideału. Do wykonania drugiego wariantu Dragoniana ciężko było mi coś wymyślić, ale finalnie postanowiłem na taki oto hełm od wojownika Szponów Imperium, bo jakoś mi po prostu pasował. Wykonanie tego customa nie byłoby możliwe, gdyby nie brat mojego kolegi, który użyczył mi minifigurki z Nexo Knights, także bardzo Ci dziękuję, Rafał. Customy skończone, ale no nie mogą przecież tak leżeć luzem, dlatego zbudujemy jakąś podstawkę. Trzy szare plejty ze sobą połączyłem, a następnie dodałem jakąś wieżę, którą zabudowałem z dołu kilkoma szarymi blikami na kształt kamieni. Podstawka totalnie improwizowana, ale nie znam, jak będą wyglądać jakieś lokalizacje w trzecim sezonie, więc myślę, że na ten moment to po prostu wystarczy. A teraz poukładajmy sobie tutaj customy, jakie mi pozostały. A więc tak prezentują się moje customy minifigurek ze styczniowej fali zestawów na trzeci sezon Ninjago Powstanie Smoków. Co powiecie o customach z tego odcinka? Który wam się najbardziej podobał? Dajcie znać mi w komentarzach. A jeszcze dodam, że w nowych zestawach pojawia się oczywiście Wildfire i Lord Ras, ale ich już posiadamy we wersji minifigurek, dlatego w tym odcinku ich nie stworzyłem. Oczywiście nie możemy zapomnieć jeszcze o zakazanej piątce, ale jej customy zrobię, gdy otrzymamy wgląd na wszystkich jej członków.